Czy zastanawiałeś się kiedyś, ile filiżanek kawy można pić w ciągu dnia tak, żeby nie odbiło się to na naszym zdrowiu? Lubisz kawę? Pijesz ją z mlekiem czy bez? Słodzisz czy nie? A jeśli tak, to używasz do tego celu słodzika, cukru, miodu czy stewii. A może masz jeszcze inny sposób na jej słodzenie? Wszyscy dobrze wiedzą, że kawa jest stymulantem, który zmniejsza uczucie zmęczenia, dlatego wiele osób sięga po nią z samego rana, żeby jak najszybciej się obudzić. W wideo, które niedawno opublikowaliśmy, jednym z ważnych aspektów picia kawy jest pora, w której po nią sięgamy. Jeśli nie widziałeś tego filmiku, aby dowiedzieć się więcej na ten temat, kliknij link na końcu dzisiejszego odcinka. Innym problemem z kawą jest jej nadmierna konsumpcja. Wiele jest teorii na temat ulubionej przez wielu kawy, ale prawda jest taka, że jeśli spożywamy ją z umiarem, może przynieść niesamowite korzyści dla naszego zdrowia. Czy wiedziałeś wcześniej, że kawa podawana w odpowiedniej dawce sprawia, że ludzie stają się bardziej czujni, przyspiesza to metabolizm, zapobiega rakowi macicy i wątroby, cukrzycy typu drugiego, a poza tym oferuje kilka innych korzyści? Jednak według australijskich naukowców picie sześciu lub więcej filiżanek kawy dziennie zwiększa ryzyko chorób serca aż o dwadzieścia dwa procent. Podoba Ci się temat? Aby wesprzeć kanał Projekt Natura, zaznacz lubię to i podziel się filmikiem z przyjaciółmi. Liczę na Waszą pomoc. Według badań bezpieczne dzienne spożycie kawy przez dorosłych, którzy nie są nadwrażliwi na kofeinę, to cztery szklanki świeżej kawy, co odpowiada czterystu miligramom ziaren. Skutki kofeiny są niekorzystne dla dziecięcych organizmów, dlatego nie zaleca się podawania im kawy. Nastolatki mogą spożywać do stu miligramów kofeiny dziennie, ale pamiętajmy, że nawet u dorosłych nadmierne spożycie kofeiny może powodować liczne skutki uboczne. Niektóre z nich to bezsenność, uczucie niepokoju, drażliwość, bóle brzucha, gwałtowne uderzenia serca i drżenie rąk. Jeśli zdarzy Ci się wypić więcej kawy niż tyle, ile jesteś przyzwyczajony i przekraczasz zalecaną dawkę, mogą się u Ciebie pojawić następujące objawy. Duszność, poczucie psychicznego zamieszania, drgawki, biegunka, zawroty głowy, halucynacje, uczucie pragnienia, arytmia serca, skurcze mięśni, częstoskurcz, a nawet wymioty. Ważne jest również, aby pamiętać, że wiele produktów spożywczych i napojów zawiera kofeinę, jak na przykład herbaty, napoje gazowane, czekolada i napoje energetyczne.
Dla większości z nas spożywanie kofeiny jest zazwyczaj bezpieczne, ale może zwiększyć ciśnienie krwi i przyspieszyć bicie serca. Ogólnie rzecz biorąc, po wypiciu kawy niewiele osób zauważa u siebie jakiekolwiek problemy, ale jeśli chcesz być zdrowy i nadal codziennie pić kubek ulubionej kawy, zwróć uwagę na to, ile jej spożywasz. A teraz powiedz nam, ile filiżanek kawy pijesz w ciągu dnia? Dzięki za uwagę, lajkujcie, komentujcie i subujcie oraz zajrzyjcie na nasz nowy kanał Projekt X. Zapraszam również do zakupów w naszym sklepie internetowym. Wszystkie linki znajdziecie pod filmikiem. Pozdrawiam!